A więc to jest ten nowy cudak.
Tak, to jest...
Nasz ty.
Zobaczcie, to ja, widzicie? To ja, mistrzem.
O, to ty!
To ty?
To ty!
No, to ty, dokładnie.
Patrz, Boń, to też ty jesteś tu.
No to ja!
Ja nie mogę.
Kurde, ale magia.
E,
Ale kozak!
Poni, zamknij się.
e,
O.
Hej!
e, tak, to jest ten nowy. No tak, i...
I on właśnie będzie naszą nową twarzą. Już tak postanowiłem, tylko musi podpisać umowę na całe życie. Znaczy co?
Jak to umowę? Czemu? Ja, ja co? Jakby co? Jak, jak to um, jaka umowa?
Daj swoją robotyczną łapkę.
On też jest na umowie.
Każdy jest tutaj na umowie, ja też jestem.
No, tu, wiesz, takie umowa o pracę, umowa o dzieło,
Ale ja... Ponic też?
Yeah!
takie sprawy, rozumiesz?
Każdy jest tutaj. Będziesz w naszej frakcji o nazwie Umowa. Czy to nie brzmi epicko?
Dokładnie. Ale ty jesteś piękny.
Że jakiej frakcji co?
No, frakcja Umowa. Witam was w kolejnym odcinku, ja jestem Natek i witamy was w frakcji Umowa. Ale to fajnie brzmi. I co, zostawcie w tym momencie łapkę w górę i suba, a ja wam już tutaj nie przedłużam i zaczynamy tutaj kontynuować.
Umowa, dokładnie. To ten, to proszę, tutaj jest cała
Kontynuacja.
E,
ten, wiem, że nie potrafisz czytać, a może potrafisz, nie wiem, ciekawy, no.
no, no coś tam przetwarzam, no.
No, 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 no.
No i podpisz.
Ej, no a co z nami? Musi on być, no weź, no byliśmy kumplami, nie chcesz z nami już gadać?
Eee, wy, wy będziecie mieli nowe zadanie, o, ale nie takie główne jak on, będziecie tak osobami drugoplanowymi.
O! O!
O!
E, no, będziecie musieli grać takie, nie wiem, krzaki, drzewa, takie, nie wiem, jakieś dekoracje, coś tego typu, nie wiem. Ch- na przykład jest piosenkarz i jest chór. Wy jesteście chórem, on jest piosenkarzem.
He?
Rozumiesz, on gwiazda, a wy to jesteście takie tło.
Eee, a, nowa rola!
Okej. Czy ty powiedziałeś Motorola?
Dokładnie!
Nowa rola!
Nowa rola.
Motorola.
A Motorola!
Nowa rola!
Y, masz Motorolę?
Motorola. Masz?
Nie mam!
Wmontowaną?
Nie mam, co to Motorola?
Motorola.
Co to?
Samsung iPhone.
Co to?
Xiaomi.
Co to?
Motorola.
Co to?
Samsung, nie wiem, iPhone, Xiaomi, Huawei,
Huawei.
Co to?
Sony. Um, okej. E, co jeszcze?
Nokia,
Nokia.
E?
Co jeszcze istnieje?
L G?
L G. Nie, L G chyba nie robi telefonów.
A, nie, robi.
Ro- L G.
E?
Ja, ja, ja przynajmniej miałem za dzie- w dzieciństwie.
Motorola.
E?
No, Motorola.
No.
Albo taki...
Mogę zjeść ten papier?
Możesz.
Zjeść?
Nie, nie,
Nie, nie,
Om, nom, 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 nom,
to...
nie, nie!
nom, nom, nom.
Okej, okej, podpisał, podpisał, podpisał.
Smakowało?
No, dobre.
Dobra, ważne, że podpisał. A teraz idziemy kręcić nową reklamę do naszego biura. Więc Freddy, zapraszam. Gdzie my to mamy? A, dobra, już wiem. Chwila! Potrzebujemy operatora kamery. No to Freddy, zapraszam na scenę.
Ale na to?
Może ja to nagrywać?
Tak, tak.
Czemu akurat ja?
Ty to tam jesteś jup, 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 coś tam. Nie, nie pamiętam.
YouTube?
I po...
E, tak.
Uuu, jestem.
I ja nie znam się, jestem już chyba na to za stary, ale jakby to...
E, no...
No, yy, wiem, że lubisz kamery, już, już nieraz bo witasz się z jakimiś, nie wiem, ludźmi, których ja nie widzę.
E?
Widzami?
E, a, widzami, no tak, ty to tak nazywasz. No to chyba jesteś obeznany w takie rzeczy, co?
On ma kamerkę wokół.
E, tak, kamerka wokół. <laughs> Em, tak, e, dobra, to uśmiechaj się, tańcz.
No.
E, co ma robić?
Dobra, y, to ty masz stać tutaj i patrzeć i tak y, dawać y, na niego ten. Bonnie, ty to masz po prostu stać.
Ja? Tutaj?
Nie, on niech idzie ze mną, Boni, chodź do mnie,
Tak.
Ja, ja, ja.
chodź.
Po co?
Tak, chodź, chodź.
Idę, idę!
Ale po co? To ty jesteś gwiazdą, nie on. O dobra, to y, teraz... Y, Bonnie miałeś zejść.
E? Nie mogę?
Nie, niech Boni zostanie.
Aha.
O jest, dobra, ale stoisz z tyłu.
Juhu, okej.
E, dobra, wykadruję go tak, że nie będzie go widać, spokojnie.
No, no to git, git, git. No to za trzy, dwa, jeden. No co to ma być?
O.
Jezu, dobra, przestań to nagrywać.
E?
Jak mam to przestać nagrywać?
No przestań to nagrywać, bo ktoś dzwoni i psuje całą narrację.
Ale jak? Jak mam to zrobić?
E, jak to się robi?
Pasnij go.
Pasy!
A!
Au, au, już, już ciągnąłem.
No! No to już zdjąłeś, okej, no to zobaczymy, kto się dobiera do tego.
Au. A, działa.
A mam zejść stąd?
Czekaj, nie, nie, wyjdźcie, wyjdźcie, może to
A.
Okej.
klient, może to klient.
Dzień dobry! O, dziecko! Zapraszam, nie wiem jakoś...
Dzień dobry.
E, po co przyszłaś tutaj?
Kolegi szukam, ale...
Kolegi? E, jego?
Kolegi. No, wybraj s... Nie, ja jej nawet nie znam. Posłuchaj.
A, no to kogo?
Komina, czy kogo szukasz? E, posłuchaj, ej, czekaj, czekaj.
No.
E, chodź za chwilę ze mną.
E, no, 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 no.
Okej, posłuchaj, co się robi w takich sytuacjach? Nie byliśmy na to szkoleni. Po pierwsze, nie znamy tej osoby. Po pierwsze, nie wiemy, jak tutaj pomóc. Po trzecie,
Teoretycznie to to jest pizzeria, więc teoretycznie no to...
to klient tak, ale posłuchaj, ona pyta, czy może to jest u nich ten. I co mamy jej powiedzieć?
To może nie wiem, bo no to po prostu, no to po prostu nie wiemy i tyle, i sobie pójdzie.
O, mamy nawiedzone zabawki. Nie wiemy.
Nie wiemy, nie znamy, nie, nie wiem, nie, nie, nie było tutaj klienta od czterech miesięcy?
A nikogo innego?
Um,
Takiego niski, mój wzrost.
um, nie, nie było, nie było, nie było, nie było.
E, nie, nie. Nie było.
Um, okej, um, okej, mam pomysł.
No. No.
Niech ma się nie ruszać! Okej, wybacz, wybacz, ja tylko... Um, um,
To się ma nie ruszać.
E, on ma e, rozdwojenie jaźni.
tak, posłuchaj, um, kogo szukasz?
Wiecie, co ja pójdę, może nie ta pizzeria?
Um,
Nie, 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 no zapraszamy jakieś, może jakąś pizzę czy coś.
zapraszamy! E, jak to brzmi?
No, ja głodna jestem.
Jesteś, ty wiesz, jak to zabrzmiało? Ej, jesteś pizzę, to nieznajomej, wiesz, tak nie można.
Klient, pieniądze, rozumiesz ty to? My jesteśmy na skraju bankructwa.
Faktycznie. Nie dostałem wypłaty przez...
A myślisz, że ja dostaję? Myślisz, że nie wiem, coś w tym jest?
A, a właśnie. Wiesz...
Czyli wiesz, co to oznacza?
No zapraszamy!
Zapraszamy! Tak, więc tak, em, kogo szukasz?
Tak, wasze.
E, jak...
Nie ruszać się, bo was zastrzelę. E, to tylko roboty, spokojnie, spokojnie.
E, to robota.
Tak, one...
Jestem robotem.
O, o, ej, znam tego! Hej!
Cześć.
Masz jakaś replika?
Jestem robotem.
E, e, tak, to jest
Robią ich więcej, gdzie można kupić?
Eee, to jest...
replika.
Mogę się ruszać?
To jest...
E.
Nie możesz. To jest tylko... Nie wiem, podróbka z Chin.
Tak, podróbka z Chin!
Aha, podróbka nigdy nie byłem podróbką.
A,
Cicho bądź!
Cicho!
Po, posłuchaj,
Jestem robotem.
ale muszę państwo, przepraszam, ale to, to tak po prostu w moim wzroście mój przyjaciel ma takie niebieskie oczy, jak tamta lalek pod oczami.
posłuchaj. E, o!
Jaka lalka?
O, cześć marionetka.
E, e, ci, e,
Co tutaj robi dziecko?
em, e, e, o, ona, posłuchaj, kogoś szuka.
Eee,
Właściwie to szukam grę.
tak.
Czego ona szuka?
Właściwie szukał ko...
Złamaliście zasady. Nie, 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 nie.
E,
Nie,
E, e, posłuchaj, bez paniki. Em, em, ona zaraz wszystko powie, ona po prostu szuka kolegi.
Eee, o...
E, posłuchaj.
Tak, kolegi.
Tak.
nie, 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 żadnych dzieci. Nie była taka umowa z wami.
Pamiętasz umowę?
Eee, pamiętasz ten mały druczek, który był tam na końcu żadnych
Faktycznie. Tak! Żadnych dzieci.
Była jakaś umowa?
dzieci? Ty też ją podpisałeś!
Miałem się nie odzywać!
To ty cicho!
A, posłuchajcie. Dobra, złamaliśmy umowę. Wybacz, posłuchaj, musisz w tej chwili opuścić to i zapomnieć, co się tutaj działo.
Musisz... Niczego tutaj nie było!
Nie, tak to nie działa, tak to nie działa.
Ale niech tego nawet nie mówię do ciebie!
No właśnie! E, posłuchaj, em, może tak to działa.
O nie, nie, nie. Wy.
Ej, ona zniknęła.
Tak, wiem.
Eee, tak.
Em, Okej, wkurzyła się.
Ale na pewno to tylko ona zniknęła, to nic się
to to był.
Em, nieważne, nieważne, nie bój się.
nie stanie innego.
Myślał.
Nieważne. E, kogo tutaj szukasz?
Ona, ona porywa dzieci! Ona sobie tak...
Nie, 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 spokojnie.
Nie, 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 kogo ona...
Skup się, kogo ty szukasz?
Ja szukam grę.
O, o,
O, o, o,
O!
o.
Ciemno.
o.
Ciemno, ciemno.
Ciemno,
I co teraz?
Uuu.
super.
Nie wiem.
Czemu nagle tak zrobiło się?
Eee, idę sprawdzić, może to, nie wiem, yy, jakiś yy, bezpiecznik różnicowo-prądowy poszedł na dół czy coś, nie wiem.
Bezpieczniki, tak, to tylko... Tak! Wiesz, na stówę nagle się nie stała, no. Nie, nie jest wcale. O fuck.
E,
Okej, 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 jednak jest, jednak jest noc. Um, okej.
To co robimy?
no to... Je...
Idziemy?
Co rob...
A, to jest...
Pełno mi mówią!
Ale, czyli...
Tak, oni mówią. Posłuchaj. Um, po...
Oni nawet się ruszają.
Posłuchaj, powinniśmy stąd wyjść. Okej, posłuchajcie, wystarczy...
O.
O nie.
O, o.
O, o.
O.
I zaczyna się zabawa znowu.
Okej, okej, chyba się wkurzyła.
No to teraz już kompletnie nie mamy świateł.
Ja.
S a, super, super, super. Okej,
Hmm.
Nie wiem, może jeszcze
co teraz?
Mam pomysł!
zaraz.
E?
Jaki?
No.
Prowadzić do mojego brzuszka.
Dobra!
Nie, nie, nie.
E, nie, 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 nie gadaj, że ty
Ta! Bonnie!
Tam jest w
możesz coś mieć...
Za ciasno.
środku.
Znaczy Gregory tam wchodził.
Gregory?
Cześć, Gregory'ego?
Eee, Gregory?
No.
E, Gre... Jaki
Jego
Gregory, no.
Gregory?
szukasz?
Kto to Gregory?
Tak! Mówię, chciałam to powiedzieć, przepraszam.
A.
Weź,
A.
To mój przyjaciel.
proszę, proszę, pomożesz?
Serio?
No właśnie, bo zapomniałem wam powiedzieć w ogóle, bo on jest w moim brzuszku jednak się okazało, bo teraz go tak wyczułem go. Ale wiecie, on teraz śpi, więc cisza.
Zjadłeś Gregory'ego?
Prosiłbym bardzo.
Sam?
Nie zjadłem Gregory'ego!
Cicho bądź!
Okej, dobra, dobra, Gregory. Patrz, on jest tutaj bezpieczny.
Zaraz, czyli teoretycznie... Ej, czyli teoretycznie to złamaliśmy my już tą umowę jakiś, nie wiem od kiedy on tu jest.
On żyje?
Od kiedy ja się pojawiłem?
Ale ona przecież o tym nie wiedziała. O nie!
A.
Miałem go w brzuszku.
Co? Kolejne dziecko tutaj było?
Nie!
Nie?
E, nie, to tylko w twojej głowie!
Um, Okej, no to... No to...
E,
Um, chyba się jeszcze bardziej wkurzyła. No ale...
Ewidentnie.
jakoś nie brzmiała na wkurzoną.
No ale no jest zdziwiona, no. Ech, dobra.
A, no chyba, że...
Posłuchaj, przepraszam!
Idę zobaczyć...
Nie wiem co...
Idę zobaczyć na kamerach, czy, czy gdzieś ona jest.
Um, Okej, dobra. <laughs> No to...
A nie, zapomniałem.
To?
Przecież wszystkie wejścia są zamknięte, czyli nawet i do tego.
Ale tak.
Ja zostałem zamknięte.
Mogę je rozwalić.
No przecież tam... Tam przecież jest ten...
Nie, no... Chcesz się założyć? O, jest otwarte, widzisz?
Oła, oła.
O, otwarte? Serio?
No zawsze to jest otwarte. To jest przecież ten, zasilanie awaryjne.
A.
Nie pamiętasz?
No tak, zapomniałem, zaraz, daj mi
No tak.
Dobra, ja was chronię.
spojrzeć.
Dzięki.
Em, nie wiem, czy ty dasz radę ją przed tym ochronić.
E,
Jak to?
kamera tutaj czysta, tutaj czysto.
E, jakby ci to... <laughs> Ona ma jakieś nadludzkie moce.
Tutaj czysto, tutaj czysto,
Aha, to jednak ty mnie chroń.
Ja?
tutaj czysto.
No. Ty masz kuszę.
Ej, posłuchajcie, jest problem.
Co to?
Jaki?
Um, jaki?
Jest problem. Ona jest.
O, o, co się robi? Ciekawe. Eee.
Złamałeś zasadę.
Nie, ja się nie odwracam. Nie odwracam się! Mam to gdzieś, że złamałem. Okej, kusisz mnie. Ja się odwró. U, ho, ho. Ho, ho. Ho, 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 ho.
Złamałeś najważniejszą zasadę.
E, makijaż, znasz takie pojęcie? Okej, może to nie na miejscu. Czekaj, coś innego wymyślę. No jakieś teksty, jak tutaj złagodzić. Okej, może go... A no tak, nie mogę używać, nie ma tutaj prądu. Oh, Okej, masz mnie, tak, złamałem zasadę.
Ale ja jestem wkurzona na ciebie.
E, tak, wiem, słyszę. E, posłuchaj, chodzi mi o to, że... <laughs>
Nie, nie chodzi o to. Dlaczego mi o tym nie powiedziałeś?
Em, już ci tłumaczę. Em, ja być, no, po pierwsze nie wiedziałem, czy jest taka zasada.
Nie, nie o to. Dlaczego mi nie powiedziałeś, że jest tutaj dziecko?
Em, em, posłuchaj. Em, myślałem, że ty o tym wiesz.
Co? Skąd niby tak myślałeś?
Em, bo myślałem, że Bonnie ci powiedział.
Bonnie.
Huh?
Bonnie, dlaczego nie powiedziałeś?
E? Co ja tu robię?
<laughs> Jesteś teraz tutaj, dobra, idźcie się kłócić.
Co?
Nie, ty zostajesz.
O co chodzi?
E.
Kim jesteś? Co ja tu robię?
To jest marionetka, to jest świat, nie wiem, jakiś inny.
E? Okej, czego?
Posłuchaj.
E?
Miałeś jej powiedzieć o, dziec o dzieciach, a ty tego nie powiedziałeś, no? Tłumacz się.
Jakim dziecku?
Gregorym.
Kto to?
Dobra, w sumie, jak tak na niego patrzę, to mogę wam w sumie wybaczyć.
O, w końcu.
Dzięki!
Ale jak będzie jeszcze jedno dziecko bez mojej informacji, to będzie po was.
Um, Okej, zgoda!
A, no uspokój się, no już wróciliśmy!
E? Siema, Freddy!
Bo wszystko jest dobrze!
Wróciliśmy, Freddy!
O, są.
Siema!
Widzicie?
Wróciliśmy!
Dobra, będziemy ciebie informować przed wpuszczaniem dzieci, dobra?
Dobra.
A jak coś, wpuściliśmy dziecko.
Okej.
Mogę ją zachować?
Okay. Nie, masz jej oddać Gregory'ego. Może to jest, nie wiem, jej cio... jej kole... No to jest jej koleż... To jest...
Może to jest siostra, nie wiem,
Tak. No właśnie.
Gregory śpi.
kuzynka, yy, zaginiona siostra.
No to trudno. Halo, Gregory, puk puk, trzeba wstawać.
Ej, wiecie co?
Chyba śpi.
Klapka mi się zatrzasnęła.
No chyba...
Nie, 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 wyciągaj mu łom.
Nie, nie. Jest problem, trzeba, trzeba operację przeprowadzić.
Dobra, wiesz co, mam inny pomysł.
Ej, nie stukaj go, bo go jeszcze obudzisz. To nic nie da.
Ej, ale go nie bij! To jest mój przyjaciel!
Oby na pewno jest tam.
Nie, ja ci powiem tylko jedna rzecz.
No tak.
Potrzeba będzie operacja!
Aaaa!
Chodź to!
Nie, stój! Nie może, nie musimy tego robić. Posłuchaj, chcę zobaczyć, czy jest tylko Gregory tutaj, okej?
Ale mówię, że za, zatrzasnęło się.
Ale może przez jakiś inny kąt można to zobaczyć.
Idę po śrubokręt.
No, może być ciężko.
Otwórz buzię.
E.
Hmm.
Iść po rękawiczkę? A nie, my mamy.
No, no właśnie, no to zobacz go, gdzie jest tam Gregory.
Otwórz buzię. O, no trochę głębiej muszę. E, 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 e. Nie ma go, jest za to... Co to jest?
Nie mam pojęcia.
Pokaż!
Bije, tro...
Pokaż!
ale nie wiem.
Niam, niam, no, nie. Jesteś niesmaczny.
Bije, ale...
Czekaj, czekaj.
Nie ma Gregory'ego?
No nie ma.
E, e, nie ma.
Na pewno dobrze sprawdziłeś?
Oj!
E, tak.
Gregory! Gregory!
Ale nie bij mnie, to nic nie pomoże!
E, tak, chyba go nie ma. E,
O nie, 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 on będzie tam, nie, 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 nie,
Ale gdzie?
jakie tam?
Ale gdzie?
inna pizzeria, by <laughs> to była, byłaby lepsza, on był tu, a miał czemu jest w tamtej, prawda?
E? Niepotrzebnie nas ścigałaś!
To jest...
Nie, inna.
Dobra, nieważne.
Ale która
On jest tamtąd!
Nie mamy...
pizzeria, ale tych pizzerii jest dużo.
Chwileczkę. Chwileczkę. Nie ma... Nie ma twoich kolegów. Nie ma nikogo.
Ej, faktycznie ich nie ma. Nie zauważyłem.
E?
Dlatego było tak spokojnie.
Faktycznie, gdzie Foxy?
Nie, nie, nie gadaj.
Czy wy chcecie iść do jego pizzerii?
No a, a gdzie one mogą być? O nie, nie gadaj, nie gadaj.
Tam pewnie jest Gregory i, i, i ona, i wszyscy.
E, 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 wiesz co? Wiesz co ja ci powiem? E, to, to jest jedyna pizzeria, w której ja, e, którą ja odmówiłem współpracy.
Okej, czy na sobie tam jest.
No, w sumie to jest możliwe, bo coś mi rano mówili, że chcą tam iść.
Ale kto?
Oni jeszcze byli rano?
Czemu ty... Okej, ty...
Ale w sensie, że jego koledzy?
Tak, jego koledzy.
I mnie zostawili?
Nie mogę.
Dobra, nie, nie, nie. Okej, idziemy, nie, idziemy do tej pizzerii, idziemy do tej pizzerii.
Nie. Idziemy? Ja wiem, gdzie to jest, mogę was zaprowadzić.
Ej, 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 ej.
He?
Pomożecie mi, bo utknąłem.
Dobra, chodź.
O!
Już.
Okej. Na raz, dwa, trzy go wyciągamy. Raz, dwa,
Dwa.